Na filmie widzimy najnowszy model autobusu Iveco z zabudową firmy Carpol. Jest to zabudowa w firmie turystycznej. Autobus jest wyposażony w system dachowej klimatyzacji. Ma fabryczną długość, to znaczy, żeby uzyskać 22 miejsca, nie trzeba go ciąć ani wydłużać. Antykorozyjnie jest zabezpieczony metodą zanurzeniową, tzw. kataforezy. Jest to w tej chwili najlepsza metoda antykorozyjna, która jest stosowana w przypadku nadwozi autobusowych. Tył autobusu jest przeszklony, także pojazd z daleka wygląda jak autobus, nie jak samochód dostawczy. Widzimy tutaj obniżenie progu wejściowego i wydłużenie drzwi, żeby było łatwiej pasażerom wsiadać. Autobus jest wyposażony w pełne światła LED, czujnik zmierzchu oraz deszczu, światła przeciwmgielne z doświetleniem zakrętów. Drzwi tylne otwierają się o kąt 270 stopni, a po otwarciu mamy do dyspozycji duży, pogłębiony bagażnik, największy w tej klasie autobusów do 22 miejsc, z racji tego, że Iveco ma bardzo długi zwis tylny. Bagażnik jest pociągnięty aż do mostu w głąb autobusu. Drzwi tylne otwierają się o kąt 270 stopni, a po otwarciu mamy do dyspozycji duży, pogłębiony bagażnik, największy w tej klasie autobusów do 22 miejsc, z racji tego, że Iveco ma bardzo długi zwis tylny. Bagażnik jest pociągnięty aż do mostu w głąb autobusu. To, o czym wspominałem, wydłużenie drzwi oraz wejścia celem łatwiejszej komunikacji podczas wsiadania i wysiadania z pojazdu. Fotel kierowcy jest na amortyzowanym zawieszeniu z pełną regulacją. Samochód jest wyposażony w 22 komfortowe miejsca, uchylne oraz rozsuwane na boki.
Wszystkie fotele są montowane na podestach. Wspominałem już o szybach podwójnych, przyciemnianych. Duże półki na bagaż podręczny. W półkach na bagaż podręczny mamy panele z indywidualnym oświetleniem, nawiewami oraz gniazdami USB dla pasażerów do ładowania telefonów. Autobus również wyposażony jest w monitor do oglądania filmów.
Kurczaki, kurczaki.
Tak wygląda wnętrze pojazdu po uruchomieniu oświetlenia. Wszystkie fotele montowane są na podestach w systemie szynowym, co ułatwia ich łatwy demontaż oraz dowolną aranżację wnętrza pod kątem ilości miejsc. Z podestu wyprowadzone jest ciepłe powietrze z pieca pracującego niezależnie od pracy silnika. Odległość między siedziskiem a fotelem wynosi 26 cm, co zapewnia podróż w komfortowych warunkach. Miejsce pracy kierowcy. Kierowca oprócz w pełni regulowanego fotela ma do dyspozycji również kierownicę wielofunkcyjną, skórzaną, manualną sześciostopniową skrzynię biegów, swój system klimatyzacji. Sterowanie systemem ogrzewania i klimatyzacji odbywa się oddzielnym panelem. Także zarówno ogrzewanie, jak i klimatyzacja jest sterowana z jednego miejsca. Ponadto kierowca ma do dyspozycji dwa zamykane schowki, trzeci na dole, jak i również otwartą półkę na dokumenty z gniazdem do ładowania telefonu.